Witam serdecznie na moim kanale, przed wami kolejny na moim kanale, przed wami kolejny odcinek serii Diablo dwa Resurrected. Dzisiaj wybierzemy się do Nihlathaka. Ostatnio udało nam się pokonać, yy, a w zasadzie uwolnić Anyję. Mamy lepsze odporności już tylko na truciznę kuleje, ale nie mamy czym tego podbić. Może jakiś trafi się jednoslotowy talizman z odpornością. Zobaczmy, jak pójdzie z Nihlathakiem. Coraz bliżej końca rozgrywki, został już tylko tak naprawdę Nihlathak do ubicia, starożytni i, e, i bal.
Czy to może być pułapka?
Już będzie zabawa z balem. Nic ciekawego tutaj nie wypadło, idziemy dalej. Dobra, zobaczmy, co nam ciekawego tutaj polosuje, jakich przeciwników. Jeżeli wszystko pójdzie, to nie będzie to zbyt straszne przeżycie. Stygijska pika. Okej, mamy pierwszego niewrażliwca na zimno.
Dzięki.
Żołnierz śmierci, ale są dość podatni na nasz ogień. No spokojnie, eksplorujemy. Te skarabeusze są podatne na nasze ataki zimne, więc nie będzie z nimi żadnych problemów. Najgorzej będzie właśnie z tymi drugimi, którzy są odporni, jeżeli trafi się jakiś bossik od nich. No i teraz ci władcy nocy mają odporność na błyskawice, to też fajnie. Czyli dwa razy odporność na niewrażliwość w zasadzie na, nie, na błyskawice i raz e, na zimno nam się trafiła. Jeżeli nie będzie losować bosików z tamtych, to nie powinno być strasznie trudno. Zobaczmy, co jeszcze tutaj się ciekawego schowało. Mhm. Bosik tych, co są niewrażliwi na zimno. Albo nie, mieli po prostu skądś aurę, ale to nie od nich. Dobrze, bardzo dobrze. Tam jest coś z aurą. Aha, to też taki sam rodzaj przeciwnika.
Skarabeusze są sługami.
Dzięki.
Żeby tam było dwóch bosików. Nie, jest tylko jeden skarabeuszy, bardzo dobrze. Okej. Musimy się tutaj bokiem przedrzeć. Mam nadzieję, że tam się po coś przedzieramy, a nie po prostu przebijamy się przez potworki. Kolejny bosik, ale też nie tych niewrażliwych. W skrytce nic ciekawego. Też nie skarabeuszy tym razem. Duży talizman się trafił. Dobra, na razie dobijmy tego tutaj bosika. Tutaj jeszcze gdzieś biegał ten skarabeusz. Sługa, bardzo dobrze. Mamy go.
Dzięki.
Jeszcze żyje, dobra. Krwawy duch. Zobaczmy, jakie będzie miał opcje. W zasadzie tylko miksturki leczenia się nam przydadzą. Dobra, zobaczmy, czy tutaj jest jakieś wyjście, przejście, czy coś. Tam się coś kręci, ale nie jestem w stanie zobaczyć, co to było. I mamy kolejny poziom.
Władcy Nocy i Władcy Nocy są sługami, czyli to z nich będzie coś, to bardzo dobrze. Znaczy nie jest dobrze, bo on jak ma dużą szybkość, to potrafi nieźle na... Aha, błyskawice i ogień. Bardzo dobrze. Nie potrafi im się szał załączyć i... Chyba, że to nie tym się szał załącza. Dobra. Spoko, sporo miksturek leczenia, strasznie potrzebna. I chyba tutaj jeszcze jeden bosik był. Tak jest. Ten jest niewrażliwy na ataki fizyczne. No co za tym idzie, nasz najemnik nie za bardzo z nim powalczy. I te błyskawice też nie będą sprzyjać naszemu najemnikowi. Gdzie on tam łazi? Znowu słaby drop, miksturki leczenia weźmy. To jeszcze słudzy z tego pierwszego bossa. Mamy niewrażliwców na zimną. Dobra. Trochę to nie wyszło tak, jak miało wyjść. Musimy przywrócić do życia naszego najemnika. Gra zdecydowała się sama wyłączyć. Musimy wracać do Nihlathaka. Nie będziemy już tego obszaru wchodzić, po prostu go przeteleportuję się. Nie ma sensu. Szkoda czasu. Jeszcze teraz można wylosować, a zapewne tak się stanie, jakichś strasznych, lipnych przeciwników. No to są uroki.
Czy to może być... Czy to...
Ale już ubijmy sobie tego. Jest tylko niewrażliwe na truciznę. Aha, dobra, nie, nie będziemy go ubijać jednak. Niewiarygodne, co się dzisiaj dzieje. Miał być łatwy i przyjemny przeciwnik Nihlathak. A tu widzę, że robi się z tego nieprzyjemna eksploracja.
Miłego dnia.
Czy to może być pułapka?
Bosik padł, dziewicza, demoniczna głowa, przepraszam. Dobra, zobaczmy, gdzie było przejście. Mamy to. W salach bólu jest punkt nawigacyjny, zaznaczmy go sobie. Wygląda na to, że nasz kolega padnie. Dobra, to nie jest za dobry objaw. Musimy sobie go przywołać.
Witaj.
Tak?
Pewnie od razu wpadniemy na punkt nawigacyjny, no ale tak to już jest. Trucizny są dla nas dość zabójcze. Mamy punkt nawigacyjny. Tak dość nietypowo. Teraz zobaczmy, gdzie będzie zejście. Tutaj jest zejście. No i teraz zobaczmy, co nam się tutaj trafi. Nocni maroderzy niewrażliwi na ataki fizyczne i trucizna. Łucznicy też niewrażliwi na trucizny. Z łucznikami jest to taki problem, że oni się nie ruszają i czasem jest bardzo ciężko trafić ich e, tą zamiecią.
Miłego dnia. Dnia.
Dobra. Więc rzućmy im tam meteor.
Dobra, zobaczmy, tu nie ma malowidł.
Dzięki.
Jak oni się poruszają, to padają ładnie od tej zamieci. Ewentualnie trzeba ich z tych kulek atakować. Ale ich ataki chyba są atakami zimna, więc lepiej niż jakby były to ataki trucizny.
Dzięki.
No jest dobrze. Trafiamy. Coraz więcej ich tutaj. Jeszcze chyba jeden przeciwnik będzie tutaj. No i ci okolicznicy e, Nihlathaka to też są niewrażliwi na zimno, jeśli dobrze pamiętam. Tutaj nie ma Nihlathaka, uciekamy stąd w takim razie. Tutaj też go chyba nie będzie.
Dzięki.
No to, że Nihlathak będzie w dół. Tak też się udajmy. No właśnie, a propos trzeciego przeciwnika.
Na szczęście nie są to te żmije, które są niewrażliwe. Najemnik zawsze idzie ze złej strony. Upierdliwi są ci łucznicy, naprawdę. Pada to na hita, a tyle się trzeba za tym nabiegać. Dobra, wracamy odzyskać najemnika i miksturki.
Witaj.
Miłego dnia.
Oczywiście żaden drop. No i kolejny poziom wpadł. W zasadzie nie, to wpadł ten sam, co wpadł nam w poprzednim odcinku. Tylko zaliczyliśmy jakąś niezłą cofkę. To nie za ciekawie, muszę powiedzieć.
Zamknięte.
Okej, tutaj też nie ma Nihlathaka. Czyli jednak będzie tutaj na prawo.
On też słabo na truciznę reaguje. Wróćmy się, żeby nie padł przecież masakra z tą trucizną.
Miłego dnia.
Mamy zadanie, czyli wiemy, że jesteśmy w dobrej odnodze Nihlathakowego labiryntu. Runka Ral w terenie. Żadna rewelacja, jeśli chodzi o poziom runy, no ale lepszy rys niż nic. Masakra z tymi łucznikami. Mamy takiego pecha, jak stanie w takim miejscu, że nic w niego nie trafia, to możemy sobie rzucać i rzucać. Mhm. Czuję się szybki powrót do miasta z tą trucizną. A po cóż on wszedł w tą truciznę, to ja nie wiem. <clears throat>
Pozdrowienia.
Mhm. Te lodowe pomioty są niewrażliwe na zimno. Dobra, niech się najemnik nim zajmie, a my się zajmiemy tymi łucznikami.
Bijmy jak najwięcej ich na odległość, ale masakra z tym najemnikiem. Nihlathak zaczął wybuchy zwłok używać ataku.
Czym mogę pomóc?
Ma bardzo duży zasięg, wychodzi poza naszą widoczność jego nawet. Okej, bardzo są mocne te wybuchy, jak sami widzieliście przed sekundą. Chyba pójdziemy drugą flanką, jak tutaj to wszystko pościągamy.
Dzięki. Dzięki.
Bo i tak musimy wrócić po miksturki. Dobrze, ta malach jest tak pod ręką, się to wyrażę.
Pozdrowienia.
Bo zobaczmy, co tam z tej drugiej strony siedzi. Bo tu będzie na pewno mniej przeciwników tych, których Nihlathak może wybuchnąć. Zobaczmy, czy to już wszystko, co było przy Nihlathaku. Tak jest, to już wszystko. On teraz będzie przywoływał tych swoich kolegów.
Za moją ojczyznę.
Ale my nie będziemy bić jego kolegów, tylko będziemy walić zimnym w niego.
Dzięki.
Dobra, już mu tam niewiele tego życia zostało. No to jest wybuchający przeciwnik. Udało się. Drop fatalny, jak zwykle.
Twoja moc nie może się
No dobra, trudno. Rozmawiajmy z Aneą. Zróbmy porządek. Nie mam pojęcia, na ile wyszedł ten odcinek, bo tam się przerwało. Ale myślę, że już wystarczająco długi jest.
Witaj.
Ognisty piorun, ładunek.
Udało.
No dla niej nie mamy za bardzo co sprzedać. To nam niepotrzebne. I runka Ral. Kolejna do kolekcji, tak jest. Sporo tych runek mamy, tutaj się nic nie zawieruszyło, nie? Zostawmy, już tylko zostało pół miliona kasy, niedużo. No zobaczymy, jak to będzie szło. Mamy do wbicia poziom, mamy do wbicia umiejętności. Dzięki temu mamy już trzy tysiące czterysta z meteoru, a z tego tysiąc, tutaj tysiąc osiemset i tysiąc, no to już mamy dobrze. Dziękuję za dotrwanie do końca, jeśli się podobało, zostawcie lajki i komentarze, jeżeli chcecie być na bieżąco, subskrybujcie. Seria zbliża się nieuchronnie do końca, zostały nam jeszcze tylko starożytni, do których wybierzemy się w następnym odcinku, a później bal. Dziękuję.